Czasem budzisz się rano i od razu czujesz zmęczenie. Patrzysz w lustro, ale nie widzisz tej samej iskry w oczach, którą kiedyś miałaś. Twoje ciało jest napięte, głowa pełna myśli, a dzień jeszcze nawet się nie zaczął. Życie biegnie, wszystko się dzieje, ale ty czujesz się tak, jakbyś była gdzieś obok. Jakbyś była odcięta od siebie, od swojego ciała, od swojej kobiecej energii. To może być stres. Może być presja, lista rzeczy do zrobienia, ciągłe dopasowywanie się do oczekiwań. Może nawet nie wiesz, kiedy zaczęłaś oddychać płycej, mówić szybciej, myśleć w kółko o tym, co jeszcze trzeba zrobić. Ale jest coś, co potrafi cię z tego wyrwać. Coś, co pozwala ci wrócić do siebie, do czucia, do lekkości. Tym czymś jest oddech. Nie byle jaki, ale świadomy, spokojny, głęboki oddech, który otwiera twoje ciało i twoją energię. Kobieca energia jest ruchem, przestrzenią, odczuwaniem. A oddech to pierwszy ruch, który możesz zrobić, żeby do niej wrócić. Weź głęboki wdech i zobacz, co się stanie. Poczuj, jak powietrze rozchodzi się po twoim ciele. Jak twoje barki zaczynają opadać. Jak robi się więcej przestrzeni w klatce piersiowej, jak mięśnie się rozluźniają. To jest pierwsza rzecz, którą możesz zrobić dla siebie, żeby znów poczuć się lekko. Kiedy oddychasz płytko, twoje ciało jest w trybie walki. Napięcie gromadzi się w szczęce, w karku, w brzuchu. Czasem nawet nie zdajesz sobie sprawy, że całymi dniami wstrzymujesz powietrze, oddychasz w pośpiechu, nie dajesz sobie przestrzeni. Ale kiedy oddychasz głęboko, twoje ciało dostaje sygnał, możesz się rozluźnić. Jesteś bezpieczna. Nie musisz się spinać. Możesz być. Możesz wprowadzić to do swojego dnia bardzo prosto. Może to być kilka głębszych oddechów zaraz po przebudzeniu. Może to być zatrzymanie się na chwilę, kiedy czujesz napięcie i zrobienie świadomego wdechu. Może to być wieczorny rytuał, w którym zamykasz oczy i oddychasz powoli, uwalniając cały stres z dnia. Twoje ciało wie, jak się odprężyć. Wystarczy, że dasz mu przestrzeń. Dziś spróbuj tego. Po prostu usiądź na chwilę, zamknij oczy i weź kilka głębokich, spokojnych oddechów. Poczuj, jak zmienia się twoja energia. Jeśli chcesz więcej inspiracji i prostych sposobów na budzenie kobiecej energii, pobierz bezpłatny poradnik o pięciu niesamowitych rytuałach, które pomagają na nowo połączyć się ze swoją kobiecością. Link znajdziesz w opisie. Jesteś ważna. Twój oddech to twoja moc. Pozwól sobie czuć.